Witajcie w kolejnym filmie z serii Co jem w ciągu dnia dietetyk. Dzisiaj dość nietypowy dzień, bo wybieram się do domu rodzinnego, więc czeka mnie 3,5 godzinna podróż w pociągu. Nie byłam też na zakupach, więc plan jest taki, żeby wyjeść to, co zostało w lodówce. Więc pokażę Wam dzisiaj, jak sobie poradziłam i co zabiorę na podróż. Lecimy z tym dniem. Na śniadanie przygotowałam sobie tego dnia owsiankę z nasionkami chia, orzechami i frużeliną z nektarynek. Zaczęłam oczywiście od zalania płatków owsianych wrzątkiem i w tym czasie, kiedy one sobie pęczniały, poszłam się ogarnąć. Kiedy już się ogarnęłam, kiedy płatki napęczniały i lekko przestygły, dodałam do nich nasionka chia. Dodałam jeszcze odrobinę mleka, aby lekko rozrzedzić owsiankę i wszystko wymieszałam. To ważne właśnie, by nie dodawać nasionek chia do wrzątku, do gotujących się płatków, ponieważ wtedy mogą one stracić swoje wartości odżywcze, a są świetnym źródłem wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. Pozostawiłam jeszcze tak na około 5 minut, aby nasionka chia także zdążyły nabrać wody i lekko napęcznieć. Na wierzch owsianki dodałam w pierwszej kolejności białą czekoladę. Nie była to duża ilość, nie wpłynęła mocno na wartość odżywczą mojego posiłku, a dzięki właśnie umiarkowanej ilości był on smaczniejszy i zaspokoił moją potrzebę na słodkie. I dalej dla zachowania równowagi na wierzch dodałam orzechy włoskie i płatki migdałów. Do tego oczywiście standardowo kawa. I ta owsianka dzięki nasionkom chia, które napęczniały, nabrała takiej fajnej, gęstej konsystencji. Kilka godzin później na przekąskę wleciały owoce, banan i nektarynka, które zostały mi i właśnie nie chciałam, aby się zmarnowały, więc wykorzystałam je właśnie w ten sposób. Na obiad było typowe czyszczenie lodówki, czyli zapiekanka z wszystkich warzyw, jakie w tej lodówce zostały. I wykorzystałam do tego paprykę, cukinię, buraka już ugotowanego oraz batata. Takie zapiekanki to chyba najlepszy sposób na obiad przed wyjazdem. Dzięki takiej ilości warzyw posiłek dostarczył sporo błonnika pokarmowego, który właśnie znajduje się głównie w warzywach i produktach zbożowych, a jest niezbędny do odpowiedniej pracy jelit i odpowiedniego trawienia. Jako źródło białka w tym posiłku użyłam tofu wędzone. Została mi właśnie połówka z poprzedniego dnia i dodałam je również do warzyw. Warzywa polałam oliwą z oliwek, dodałam pieprz ziołowy, paprykę słodką, czosnek i jeszcze dodałam sos sojowy i odrobinę miodu. Można tak naprawdę do naczynia wrzucić wszystko, dodać jakiś ser, tofu, mięso.
Zalać sosem i mamy gotowy obiad. Do warzyw nie dodawałam już soli, ponieważ sos sojowy zawiera jego wystarczającą ilość i nie ma potrzeby dosalania. I całą foremkę wsadziłam do piekarnika nagrzanego na 200 stopni.
Obiad zjadłam w domu, pociąg mam dopiero po 18, więc przygotuję sobie na drogę kanapkę i wezmę serek wiejski, który został mi w lodówce.
Tak więc zabrałam się za zrobienie kanapek. Przygotowałam je z serkiem, rzodkiewką, ogórkiem i resztką miksu sałat, który mi został. Kanapka, jakaś tortilla i do tego dodatek białka w postaci jogurtu, serka. To chyba najlepszy zestaw na podróż, bo nie trzeba tego w żadne pudełko pakować. Jak zjemy, to od razu wyrzucamy wszystko. No a dzięki temu mamy szybki posiłek i nie musimy myśleć, co by tu zjeść i sięgać po jakieś mniej zdrowe rzeczy. Dałam tych warzyw sporo, że kanapka ledwo mi się chciała złożyć. I po zrobieniu zapakowałam sobie ją w papier do pieczenia. Niestety nie miałam takiego do kanapek, ale ten do pieczenia także się sprawdził. Po około 30-40 minutach moje warzywa były gotowe, więc przełożyłam je na talerz i dodałam jeszcze na wierzch świeżą bazylię. Niby same warzywa z tofu, nie miało to za dużo kilokalorii, ale objętość tego dania sprawiła, że naprawdę nieźle się najadłam. Całą podróż do domu spędziłam na montowaniu filmu oraz na czytaniu książki i około właśnie 20 zjadłam przygotowaną kanapkę i serek wiejski. I to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i pamiętajcie o daniu łapki w górę i subskrybowaniu naszego kanału. Do następnego!